Cześć, witamy Was na kanale. Jedziemy właśnie, taka troszkę u nas spóźniona majówka. Wyruszyliśmy z domu. 3 dni nie mogliśmy się zebrać, no ale w końcu stwierdziliśmy, że gdzieś można by było pojechać, coś pozwiedzać. Wymyśliliśmy, że zostaniemy na Dolnym Śląsku. Zobaczymy, jak się rozwinie sytuacja, jak będzie z pogodą. No i pierwszym naszym kierunkiem jest Bolków, okolice Bolkowa, kemping pod lasem. W sumie to są Świny. W Świnach też jest stara pozostałość zamku, którą można zwiedzić. Planujemy zwiedzić zamek w Bolkowie. Może zahaczymy kopalnię złota w Złotoryi. Także myślę, że zapowiada się dosyć fajny, ciekawy wyjazd. W planach jest również Twierdza Kłodzka, Twierdza Srebrna Góra, kopalnia, stara kopalnia w Wałbrzychu i ewentualnie jeszcze jaskinia Niedźwiedzia, ale tu jest duże pytanie odnośnie biletów, bo gdzieś żeśmy właśnie wyczytali, że bilety do jaskini Niedźwiedziej, czyli Kletno, rezerwuje się z dosyć dużym wyprzedzeniem. No dobrze, no to tyle z takich rzeczy. Jedźcie z nami. No hej, hej, witajcie ponownie. No teraz jesteśmy na SC, także chcemy Wam pokazać, jak tutaj ładny krajobraz też jest. Jedziemy w stronę gór, zobaczcie, tam na horyzoncie widać las, takie wzgórza. No i właśnie SK, elegancka droga, pięknie się jedzie, trasa S3. Także zapraszamy w te rejony, Dolny Śląsk. Bardzo ciekawe miejsce, można dużo rzeczy fajnych pozwiedzać. Każdy znajdzie też coś dla siebie. Zresztą wiele osób twierdzi, że właśnie Dolny Śląsk to taki region Polski, w który chętnie się wraca i który zawsze zaskakuje. No dobra, to jedziemy dalej. Fabryka Mercedesa. Właśnie produkowane są elementy chyba silników, jak się nie mylę, tego typu rzeczy.
A faktycznie Mercedes-Benz.
No, bardzo, bardzo duża inwestycja właśnie w tych okolicach. Bruno, ścisz troszkę.
Fabryka Jawor.
No, zobaczcie, logo właśnie, potężna hala. Logo Mercedesa. No bardzo dużo osób tutaj właśnie w rejonie znalazło zatrudnienie w tych zakładach. No i bardzo dobrze, że takie firmy też inwestują w takich miejscach.
Jedziemy, jest piękna pogoda, słonko świeci. Ruch na drodze nie jest za duży. Lepiej nie można było sobie wymarzyć podróży jak w dniu dzisiejszym, nie? Natężenie ruchu jest ok.
No ale pogoda ma się ponoć zmieniać i to nas trochę martwi, bo dzisiaj właśnie pokazywali w prognozę, że słoneczko i w miarę ciepło, a jutro niby już ma się troszkę ochładzać. No i zobaczymy właśnie, jak to będzie też do końca wyglądać. Ale jeżeli nie, no będziemy się gdzieś przemieszczać za tym słońcem, może tu czy tam gdzieś to tą pogodę znajdziemy.
Damy radę.
Damy radę. Zjazd na Jawor, Nowa Wieś, a my lecimy dalej. Jeszcze pokazuje nam, że 18 minut, chociaż my to mnożymy z reguły razy 2.
Bo przyczepą się jedzie troszkę wolniej.
Bo przyczepą właśnie trochę wolniej, także gdzieś powinniśmy do 40 minut być już na miejscu, to
Ale widać już rzepak fajnie kwitnie wszędzie dookoła.
o, rzepaki kwitną. To zaraz będzie dalej widać lepiej.
No, tu też fajnie widać.
Tu.
No, patrzcie, jak fajnie.
O.
Rzepaczek kwitnie, jest żółciutko.
O, tablica, możesz pokazać.
Super.
Do Bolkowa mamy teraz...
6 km, 28.
Nie, 28, Jelenia Góra 6, a Praga 226 z tego miejsca.
Aha.
Właśnie kiedyś w ogóle planujemy też Pragę, ale na razie się tak czaimy, bo chcemy i nie chcemy i sami nie wiemy, co chcemy.
Na pewno nie na majówkę i na pewno nie na takie dni turystyczne, kiedy jest dużo turystów, bo to utrudnia trochę zwiedzanie, nie? Bardziej byśmy woleli pojechać.
Kasia nie jadła śniadania, mówi cicho jak mysz pod miotłą.
Śniadanie było tościki.
Ten zamek właśnie Świny.
Wjeżdżamy właśnie tutaj sobie, a tu taki zameczek piękny.
A tu jakieś miejsce też jest, widzę. Na dzikusa można stanąć.
No.
Pójdziemy tam?
No tak, będziemy też pójdziemy, tam pozwiedzamy, ale to dzisiaj do 18 tylko.
Ładne, będziemy zwiedzać.
To wygląda jak ta wieża.
No.
Co byliście?
Jedziemy sobie. Ładnie tu.
Jakie ładne. Wow, jesteśmy na kempingu?
Cudo.
No jeszcze nie.
Prawie.
Weź rękę, Kasia, trochę w dół.
Wow, jak to pięknie.
Ten.
Tu jakaś willa Oran.
Willa. Villa Oranje.
Mamo, Bolek i Lolek.
Onranie. No.
Francuska flaga?
Może jacyś Francuzi mają.
O, tam Bolków zamek z kolei dalej widać, bo my...
O, widać zameczek.
Tak.
Wow, ej, tam to jest już masywny.
No tamten też, tam
No.
Skręć w lewo.
A
trochę
Następnie skręć w lewo.
kemping w lewo. O, jest już tu jakiś kemping w lewo. I skręcamy na kemping.
To jest nasz kemping?
O, tu miejsce widzę ciut, ciut.
Mama.
Tak, mamo, jak
Skręć w lewo. Następnie skręć w prawo.
Co, nie ma nikogo?
A co? Zaraz zobaczysz, jak to jest kemping.
Tu jest kemping. Zobacz, ile tam kemping.
Skręć w prawo.
A tu nie ma placu zabaw.
Droga prywatna, zakaz wjazdu.
Jest wszystko, jest. A plac zabaw gdzie?
Ej, weź rękę weź tylko.
Tu mi się nakaz jest. Dobrze.
Za 200 metrów.
Jaka ładna mielonka.
Tam dalej może ludzie będą.
Ale spokojnie, bo to
Są tam jakieś kampery niżej, widzę, stoją.
wszyscy jadą bliżej sanitariów, wiadomo. W sezonie może i tutaj przyjeżdżają w różne ten.
Ale tu ładnie.
Tak.
Nie wiem, czy tam nie zawaliłem.
No tu się jedź, wszystko okej.
Ale się cieszę.
Gdzie jesteście?
To jest recepcja.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
Trzeba podejść do recepcji najpierw.
No zatrzymaj się, zostaw samochód włączony, niech trochę ochłonie.
Sapnie.
Zakładać buty i wysiadka.
Wy jeszcze nie wysiadacie, ale możecie buty ubrać. Właśnie przyjechaliśmy już na kemping. Jest pięknie, zieloniutko, trawka. Byliśmy na całym, ale zdecydowaliśmy się tutaj. Tu stoją jakieś dwie stare przyczepy na stałe. Ktoś sobie tu je trzyma. Tam jest fajny plac zabaw dla dzieci, więc zdecydowaliśmy się na tym piętrze tutaj zostać. To są huśtawki, żeby dzieci, jak będzie pogoda, mogły sobie trochę pohasać. No, ptaszki pięknie śpiewają. Brunia szaleje. To tu się odczepia przyczepkę.
Nagramy trochę rutyny przyczepowej. Co nie, Natalka?
No.
Podoba ci się tu?
Podoba. Na telefonie też nagrałam coś.
Fajnie. Ptaszki śpiewają. Słuchajcie, cisza, spokój. Tu stoimy blisko recepcji i takie huśtawki są. Plac zabaw tutaj troszkę dalej. Przyczep koło nas na razie nie ma. No, tu nasza przyczepa. Jesteśmy tutaj. Już wyciągnęliśmy trochę rzeczy. Ja też ogarnąłem tutaj o podłączenie prądu. Słupek jest blisko. Blisko słupek. Tutaj o, mamy słupek z prądem. No, w międzyczasie jeszcze nie pokazywałem tego, ale nalałem wodę. Nalałem wodę i rozstawiłem zbiornik na szarą wodę. A właśnie, korek trzeba zamknąć. Nie wiem, pytaj się, nie wiem, czy podłogę będziemy wyciągać, ale chyba
A tam podłoga, subskrybujcie kanał.
podłogi chyba na razie nie będziemy, słuchajcie, wyciągać. Nie ma takiego sensu. Mamy takiego jeszcze klina.
To podłożymy sobie tutaj, bo tam lina mi zjechać.
Ale ja myślę, że na 2 dni to się nie opłaca maty wyciągać.
No, na razie zostawimy, nie potrzebujemy fakt faktem wyciągać, to masz rację. To mamy, to mamy.
I tam jak się idzie dalej, to jest ten zamek jest.
No właśnie widać. Tam dalej widać zamek.
No, ja właśnie też nagrałam. Znaczy nie tam dalej, jak się idzie...
A co ty nagrywasz? Patrzysz, co nagrywasz?
No tak.
Tak. Dobra, zobaczymy tutaj, czy mamy zamknięte. A, nie zamknięte. Butlę otworzyłem jedną, na razie starczy. Jest pełna, to nie będę otwierał drugiej. Sobie pozamykamy, bo chcemy jechać, słuchajcie, do sklepu i zrobić jakieś zakupy.
<laughs> Tato frisbee.
A tam Bruno się bawi. Nagram tutaj. Natala kabanosy wcina. Mama rozpakowuje nasz bałagan.
Idź, idź, idź stąd, to jest bardzo, bardzo bałagan.
<laughs> Za bardzo bałagan, fakt, bo pierwszy wyjazd i
Nie byliśmy rozpakowani.
jeszcze nie byliśmy rozpakowani tak jak trzeba. Taki pierwszy techniczny, jak to mówią. Pierwszy techniczny sprawdzenie wszystkiego.
To był nasz rekord, bo zbieraliśmy się od niecałe...
Tak, jeszcze rower, co jeszcze?
Dla mojego misia. Musi być.
Ja mam jeszcze rolki.
Długo ci to zajmie jeszcze tutaj?
Parę minut.
To my idziemy tam widok, czy też chcesz iść z nami zobaczyć?
Nie, idę, rozpakuję.
Chodź Natala, to pójdziesz ze mną, pokażę ci widok. Ja zamknę samochód.
Zamknij samochód, a ja tu popakuję na ten czas.
Ty nie możesz wyrzucić za daleko!
Masz telefon? Bo do ciebie się nie mogłem dodzwonić przed wyjazdem.
Ale teraz już mam nową telefon.
Gdzie jest moja szafa?
Ech, chciałem krótkofalówkę wziąć. A zaraz może weźmiemy. Poczekajcie. Trochę chaos. Niewielki. Muszę znaleźć kluczyk. O, przy okazji wypadł drugi kluczyk. A on nie może wypadać.
Przy okazji też się zaciąłem, się krew leci.
A gdzieś zahaczyłem, jak odkręcałem dopływ. Dobra. Tutaj mamy nasz sprzęt.
Drona.
Nie. O.
Krótkofalówki, no to jak to ja mogę iść?
Mamy sprzęt szpiegowski. Mamie zostawimy jedną, zostaw mamie jedną. Tylko ją włącz.
Mamo!
Pokaż, czy włączona.
Nie.
Raz, dwa.
Dobra.
Raz, dwa, trzy, cztery. No dobra, to my idziemy. No, taka sprawa, pokażemy. O takie coś pokupiliśmy, że jak chodzimy po kempingu.
Pewnie się pytacie dlaczego, a to tylko
No, wytłumacz dlaczego.
to jest tylko wyłącznie dlatego, że jak jesteśmy na kempingach różnych, to czasami ja z Brunem idę gdzieś, no i tak trudno, jak nie biorę telefonu, to jest trudno nawiązać kontakt, no i dlatego po prostu kupiliśmy to dla bezpieczeństwa, że jak na przykład gdzieś się nawet zgubimy, bo kempingi zazwyczaj są duże, no to właśnie dzwonimy przez sygnał łapiemy do rodziców.
Dokładnie. Ach, można się komunikować szybko. Lepsze niż telefon, bo jak jest włączony telefon, trzeba słyszeć, a tu zabrzyczy. Chodź tu na górę idziemy. Tu ładniejszy widok stąd.
No dobra.
Też tak zauważyłem.
Ja też nagrywałam na telefonie tę ruinę.
No, tu idziemy.
Ja ogólnie podejrzewam, że...
Tu zaglądałem do tych domków, ale tu jeszcze... Tu chyba będą, słuchajcie, sanitariaty, ale się dopiero rozbudowuje. Tu takie flagi.
No nie wiem,
Maszty na flagi, flag na razie nie ma. A tam w dole, słuchajcie, jest recepcja i zaraz przy recepcji jest punkt do spuszczania szarej wody, no i opróżniania kaset.
chciałam też powiedzieć, że ten kemping jest bardzo duży.
Także
Nawet tutaj to pole jest bardzo duże, co dopiero się rozbudowuje. I że można się na tym kempingu no zgubić, <laughs> powiem szczerze, no. Można.
no, kamping pod lasem, Bolków, Świny. Tak pomiędzy w sumie Bolkowem
Tam też możesz pokazać ruiny, ej.
a Świnami. No zaraz pokażemy. Tu podejdziemy sobie.
Tutaj mamy na cały Bolków ogólnie.
Patrzcie, jaki widok. Tam widać zamek. Jeden zamek i Bolków w dole. A na górze drugi zamek.
Tam no, takie ruiny. Ogólnie tu tam nic prawie nie ma.
W ogóle zobaczcie, jaka działka. Tutaj ile tu jest miejsc parkingowych.
To jest nawet, to nie ma nawet na tej naszej działki. To jest...
To jest chyba jeden z większych kempingów, na którym największych kempingów, na którym do tej pory byliśmy. I to o dziwo tak koło nas, prawda, Natala? To jest niesamowite, że tu jest, słuchajcie, tu jest tyle miejsca. No teren jest ogrodzony, także tu raczej wejść nikt nie wejdzie, nie powinien. Są słupy oświetleniowe, także w nocy na pewno się tutaj świeci. Nie wiem, czy to jest zapalane, jak nikogo tutaj nie ma. No ale o, magia tego miejsca to zamek Świny.
Ale zobacz to, że są nawet posadzone kwiatki.
No. A no właśnie, kwiatuszki są, Natala zauważyła, popatrzcie. Nawet żonkile są tutaj, a tam obok żonkili?
Są kile. I tutaj hortensje chyba. Hortensja to jest?
Aż tak się nie znam. <laughs> Ale to mama by nam powiedziała, co to jest, no ale kwiatuszki są nasadzone.
Mi się wydaje, że to jest hortensja.
Czyli też świadczy to o tym, że ktoś dba. Na słupkach jest Wtyczka ta kempingowa, ona jest lepsza, ja uważam, że lepsza jest tutaj ta wtyczka niż te normalne. Z reguły, jeżeli jest taka możliwość, to podłączamy się pod te kempingowe. No i słuchajcie, tu zrobię wam taką panoramkę. Tu zrobię wam taką panoramkę. Tam na wprost widać zamek Bolków. No i teraz obracamy się, taka panorama pomalutku, pomalutku, żebyście dobrze widzieli. I praktycznie zaraz po drugiej stronie, na górze, teraz w
Ja bym powiedziała, że ten Bolków jest trochę taki wyboisty.
centrum ten zamek, zamek Świny. Chcemy zobaczyć dwa zamki, one już są zamknięte, jest godzina 6. I chcemy jechać do sklepu i coś kupić sobie do jedzenia, bo zrobiliśmy zakupy, ale musimy jeszcze chleb kupić, a jutro jest dzień wolny, to może się nam nie udać. Także my zaraz jedziemy. No, ptaszki świerkają, śpiewają. Miejsce jest niesamowite. Podoba nam się. Cisza, spokój, na taki wypad bliski, turystyczny, weekendowy. Jak najbardziej super. A my tu przyjechaliśmy, bo chcemy pozwiedzać okolice. Dzieci jeszcze nie były ani na zamku Bolków, ani na zamku Świny.
Ale zauważ to, że te wszystkie tutaj, ten cały teren jest taki wyboisty, nie? Takie, że góry, doły, pagórki takie.
No, Natala zwróciła uwagę, że góry, doły, ale to ma swój urok. Jakby było tylko płasko, to też by było źle.
Tak, tylko że wiesz, tutaj jest tak jakby ten kemping jest tak zrobiony na jakby poziomach, nie? Bo tutaj są takie poziomy, co nie?
No zaraz wam pokażemy, bo tu jest na przykład, tam jest plac. Przepraszam, że tak przez krzaki, ale tutaj nawet jakieś miejsce na ognisko jest. O, teraz centralnie pokażemy. Można sobie zrobić ognisko, są ławeczki. Tu jeszcze się coś robi, jakieś kable, słupy. To jakaś pozostałość po inwestycji. Tu mamy drugi plac. Te sanitariaty, które się robią. Ja tu zaglądałem, ale one tu nic jeszcze nie ma, aczkolwiek zajrzymy jeszcze raz.
Ale nie zamknięty jest?
Te są zamknięte. Zamknięte i zamknięte, ale tutaj któryś tu otwierałem. Ten chyba, no.
Ten chyba.
Ten chyba otwierałem i o, coś tu będzie.
O.
Taram, będzie coś, chyba toaleta. Albo prysznic, coś będzie. Robi się, inwestują. Rozbudowa trwa.
No nie ukrywajmy, teren jest bardzo zadbany i duży.
No, zadbany. Mogli tu już by trawkę wykosić. Jeszcze tego nie robią, może nie ma tyle gości.
Tak, ale no wiesz, to jest dużo miejsca, więc tak jakby no dla każdego miejsce się znajdzie, nie?
Ale jest są kamery, widzę, tam jest kamera, także to jest monitoring na tym. Są kamery przy wjeździe, przy wyjeździe, także tu widać, kto wjeżdża, kto wyjeżdża. Jest to w jakiś sposób rejestrowane. Tu na górze mamy kamerę obrotową. Widzisz, tam jest kamera?
No.
No, także plac jest przez internet w jakiś sposób monitorowany. Tu pokażemy jeszcze wam plac, bo one są paropoziomowe.
Ja właśnie tutaj też szłam do góry i tam jest też ten widok na te ruiny, nie?
No, tam widać o zamek w oddali. A tu jest jeszcze jeden plac. Tutaj o.
Ale pamiętasz, jak było w Rewalu, że tak jakby to są brzozy, nie?
I tam w dole.
Że to wszystko taka, wiesz,
No ładnie jest, jest zielono, ładnie jest natura.
aż za bardzo to jest zielono.
Natala, bo znowu powiedzą, że za dużo gadamy. Już mieliśmy taką uwagę od osób, które oglądają nasz kanał, że za dużo gadamy. Napiszcie nam, czy faktycznie tak jest, czy lubicie te nasze komentarze, <laughs> bo my już sami nie wiemy.
No ale każdy kemping nie jest idealny.
A, i słuchajcie, tutaj patrzcie, się jeszcze jedzie dalej, bo tam w dole są sanitariaty, tu pokazuję w dole, tu o, są sanitariaty, a tu się jedzie na plac numer 3.
Może pójdziemy teraz tam, pokażemy. Chodź, pokażemy.
A, później. Jest plac numer 3 i na placu numer 3 jest basen. No, a tam...
Jest też plac zabaw.
A, właśnie, taki plac zabaw jest. Tu jakaś taka piaskownica.
Jest taki, no, dosyć spory, nie?
No, z dziećmi na pewno są huśtawki dla dzieci.
Jest huśtawki są jeszcze.
No, coś jest zawsze. Powiem wam, na taki wypad jakąś też grupą, taki weekendowy, super sprawa. Jak w parę osób czy coś, cisza, spokój, fajne miejsce, imprezę można zrobić na całego. No dobra, to tyle. Zobaczymy, co jeszcze Kasia robi. Co Kasia robi?
Przebieram pościel.
Kasia przebiera pościel. A Brunuś skacze.
Nie, Brunuś rozpakowuje rzeczy.
Wiecie co, ja nie chcę nic mówić, ale z tą pościelą może dajmy na razie spokój, jedźmy na te zakupy, bo zaraz sklepy zamkną. Nie wiem, do której czynne.
Jak ja złożę?
No i już składamy, parę minut i pojedziemy.
No, jedźmy, kupmy to, co mamy i zaraz przyjedziemy.
A mogę sobie kupić, a kupisz mi skittles, mama?
Może.
No, autko tutaj na razie stoi, ale zaraz je przestawię.
Nie, takich rzeczy się nie składa.
No dobra, to do później.
Tam na półce poukładam. Ale ten ketchup z winiar to jest masakra.
No, teraz mamy kolację w przyczepie, trochę naszej rutyny. Pierwszy wyjazd. Jemy pizzę.
No idziesz.
Zamówiliśmy sobie pizzę.
Uśmiechnij się do taty.
Brunuś. <laughs>
Mamy tutaj pizzę z pieczarkami, z szynką
Brunuś, nie zamykaj, jeszcze jemy, synku.
Z pieczarkami, szynka i...
i Mama, kukurydza.
Ja chcę wziąć skittlesy dla
A tutaj mamy margaritę.
A tu jest z serem
przyjaciół.
Tala, podasz Skittles.
margarita. No, to życzymy wam smacznego, jemy kolację i będziemy sobie dalej odpoczywać.
No.
A mogę iść do Kasi?
Nie ma jej.